Kopałem troszkę dalej. Słyszałem dźwięki stworów, więc zacząłem kopać w ich stronę i odkryłem jakieś rozwidlenie. O kurcze, ile ich tam jest. O mój Boże. <clears throat> O, nie, niech się sami zabiją. A, no tak, tarcza. O ty gnoju. Znaczy, o ty niedobra łachudro ty. Ty łachudro. Mam mało jedzenia. Nie spodziewałem się. O, o. Dobra, nic się nie stało. Jak nie rozwalimy świeczki. O! To bardzo chciałem zobaczyć. O kurczę. Nie lubię wiedźm. A wręcz bardzo nie lubię. O, kolejny ten kryształowy coś. Nie wiem, jak to nazwać. I diamenty. No patrzcie. O to mi chodziło. Właśnie na to, na taką ekspedycję chciałem się udać. A tu proszę się akurat dokopałem do fajnej jaskini z wszystkim. Tego zombie muszę zabić. Dobra. Po pierwsze muszę porządek zrobić, wyrzucić sporo rzeczy. Zrobię ta... Nie, nie, nie. Czekaj. Tak. Dobra, i teraz mogę zacząć kopać. Dużo żelaza. Żelaza nigdy nie za dużo. Na tej wysokości w takich jaskiniach mega łatwo jest zawsze znaleźć diamenty, więc mega lubię takie rzeczy. Ło, patrzcie, jakie to jest otwarte. Przecież tu... O, no patrzcie, kolejne diamenty. Takie jaskinie są po prostu świetne. Uwielbiam je. No, jeden tylko. Zawsze coś, no nie?
Yy, problem jest na takich wysokościach, że rzadko jest węgiel i mi się kończy, więc obawiam się. A zbiorę. Przyda się oczywiście. Do jakichś, nie wiem, może mechanizmy też będę robił jakieś ciekawe. Dobra. O. Lapis. Może troszkę też go wezmę. No niestety kończy mi się jedzenie. Nie wiem, czy coś z tym zrobię. To jest lawa, ale mało jej. Yy, bo jakby było więcej, a nie, wody też nie mam. Ale może jakby się trafiło lawa z wodą, to mógłbym obsydian po prostu zebrać. Złoto. Planuję zrobić coś wielkiego w przyszłości. Yy, tylko to mi będzie bardzo dużo kosztować takich cennych surowców. Więc yy, to nic nie będzie takiego, że, że jest jakoś potrzebne czy coś, ale będzie ładnie wy- wyglądać. Chcę, chcę zrobić taką budowlę właśnie z... O Jezu. Ym, będę zaraz musiał wyrzucać. Ale nie masz cela, chłopie. O ty, chłopie. Co? Ja widziałem jakieś dziwne partyklesy od, od, od niego. Okej, muszę coś wyrzucić znowu. Na pewno to. Niepotrzebnie wziąłem ten piec. Kurczę, ten szkielet jest głupi. No, nie mogę. Aż ty.
Kolejne żelazo. Kurczę, no przydałby mi się węgiel. What? To było dziwne. Ojej. Chętnie bym tam poszedł, bo wiesz, że mogę coś tam znaleźć, ale myślę, że się okaże, że tam... O Jezu, ale tam mobów. I wiedźma, jak ja jej nie cierpię. Oj. Zobaczę, czy tam wszystko już mam. Pójdę w tamtą stronę. Fajne kryształy. No, chyba tu pójdę. Zbiorę jeszcze to. Zawsze się przyda. Narzędzia co chwilę schodzą. Zbroja jeszcze nie aż tak bardzo, ale też trochę schodzi. O Jezu. Dobra. No wiesz ty co? Oj, nie chciałem tego. No jak? Hmm. Dobra, myślę, że za chwilkę będę kończył. Ja jeszcze sobie pozwiedzam, jak może coś wspaniałego znajdę, to może pokażę, ale nie, że diamenty czy coś. To będzie głupie. Ale serio, jak coś fajnego... Pewnie się skończy tak, że zobaczycie, że mam tam, nie wiem, powie... powiedzmy, że z dwadzieścia diamentów, bo jeszcze tyle znajdę i, i tyle, więc, więc no. No to siemanko, do następnego.